Kupowanie pegazowych perełek na bazarku było jak gra w totka. Łaziłeś, marudziłeś, oglądałeś kartridż z każdej strony, kombinowałeś strategię, jak tylko się dało. Z wielką nadzieją wydawałeś kieszonkowe, z wypiekami na twarzy odpalałeś kartridż swojej konsoli, a koniec końców jak krew w piach i gówno z tego. Czołem, drużyna, tu Pencz, witam wszystkich w moim retrokącie i w kolejnym odcinku serii bazarowych perełek i dziś, standardowo oceniając po etykietach, ech, w mordę jego kopana mać, składaneczka, perełeczka po członie fest pewnie, bo ta etykieta, no dokonajmy analizy. Kapitan Jastrząb, dwa razy Street Fighter 1 Alpha, a drugi to nawet i 6, do tego rozciągnięty, żeby wypchać lukę w tej świetnej grafice screen z Chip i Dale, coś z jakiejś bijatyki i dwa totalne randomy z dinozaurem i Dodge'em Viperem. Kurde, do kontenera chińskich przyklejaczy etykiet wpadł chiński grafik, znaczy graf Chińczyk, z paintem w jednym palcu i poszedł solidny melanż na kwasie. Bardziej randomowo to już się kurde nie dało, nie? Chociaż nie, te 97 gier. Tak, strzał bardziej z dupy jako wisienka na torcie. Nie muszę chyba mówić, że tu będzie maks z 7 gier, reszta to różne wizje chińskiego hakiera, chinkiera, po grzybach, a żadna z tych gier nie będzie tą z etykiety. Na bank. Gówno. O, to taka świeżynka w świecie małego pożeracza halucynów i barszczu Sosnowskiego. Po jednym rośnie, a po drugim strzela. Cud, że nie kopytami. Ale no dobrze, dobrze, no Mario to dobra gra jest. I nieważne czym strzela, wypas i tyle. Ale etykieta, ona to coś nowego pokazuje. Coś, co mogłoby latać na jakimś Wii, ewentualnie na SNESie. Pewne mam obawy, bo Mario to jedna z ulubionych gier, nad którymi pastwili się chinkierzy. Po zakończeniu melanżu w tym kontenerze, o którym było przed chwilą oczywiście. Ja naprawdę się obawiam, że to będzie jakaś podjebka z piekła rodem, albo próba pokazania, że Pegasus radzi sobie z wszystkim. No kurde, powiem wam, radzi sobie po członie fest, co widzieliśmy nieraz, ale błędne spojrzenie Chinkiera uznało pewnie, że jest wpyte. I pewnie będzie wpyte. <laughs> Kontra! W końcu coś dobrego! W końcu będzie bieganie, strzelanie do obcych, odpalanie w kosmos wielkich zjobów pod koniec etapu, eksploracja korytarzy, wysadzanie wielkich baz. Będzie sam seks normalnie. Tak, będzie, ale po krzaczkowemu to ja nie wiem, co tam jest napisane, a ten kolo w niebieskiej piżamie też jakiś taki niewyraźny. Do tego te bogate w detale tło. Wiecie, co tu się stało? Grafińczyk miał zjazd po melanżu, smutno mu było, więc odwalił takiego gnoma graficznego. Srać na to, nie chce mi się, będzie pan zadowolony? No to się kurde okaże, czy będzie. Wydaje mi się, że to będzie kolejna podjebka chinkierska. Proszę nie. Proszę wszystko, tylko nie to. I tak wygląda gryplan, a jak chcesz zagrać razem ze mną, zapraszam do odcinka i pamiętaj. Nie bądź sknera, zamiast kupować lotka, daj suba Penczowi. I już teraz. Dobrze, zatem odpalamy pierwszy kartridż, czyli składankę, czyli mokry sen chińskiego informatyka, grafika i wszystkich chińskich w ogóle twórców, jacy kiedykolwiek przysiedli do tego kartridża i innych tego typu składanek. I jakby się nie pomyliłem, bo patrzcie, F1 Race, Kung Fu, Lode Runner, Tank, Galaxian, Circus Troop, Circus Charlie, Road Fight, Excite Bike, Kung Fu znowu. No i co? I co? No mówiłem, że tak będzie. Mówiłem, że tak będzie przecież. Mamy tak, F1 Race, nie odpalam F1 Race. Kung Fu.
No kurwa, jar kung fu. Jar kung fu, jaraj się kung fu. No to jest dobra gra, no. Pokaż, jak się łysego bije. Bij łysego. O Boże. Łysego, łysego, ale mój jest rudy. Wiecie, czego brakuje rudemu na imprezie? Zaproszenia. <laughs> Tak. No, ale dobra, no. Nieważne. Jak jest ruda dziewczyna na przykład, to podobno jest tak, że jak, prawda, zardzewiały dach, to w piwnicy jest wilgotno. Ale ja nie wiem. Znaczy, no nie wiem w sumie. <laughs> No a ten, ale no jestem rudy i łysy. I to jest fajna gra i nie ma się z czego śmiać, tak naprawdę. Jak wiem pierwszy gościu w sklepie, to znaczy, że jestem cienki, ale jakby na Commodorku grałem w tą grę dużo, a na Pegasusie to w ogóle chyba w Jar Kung Fu nie grałem. Jak to się nazywa? Jar Kung Fu? Jar Kung Fu? Jar Kung Fu! Panda. Nogi rozkraczone. Panda. Wyłącz to. Lode Runner. Wszyscy wiedzą, co to jest. Tank. Battle City. Przecież nie będę Battle City uruchamiał, tak? Galaxian. No kurna, Galaxian. Co składanka musiało być Galaxian. A może to będzie ten taki dobry Galaxian. Nie, nie będzie ten dobry. I to było fajne. W 80 kurna drugim, czy którymś tam, cholera jasna. A nie w 2015, czy tam 10, czy pierwszym, którym to wydali tą składankę obsraną popachy. Wtedy to już nie było fajne. Nie było fajne. I kupiłeś tą składankę, bo myślałeś, że dostaniesz to Chipa i Dale'a, albo dostaniesz Street Fightera 6, myślałeś. I dostałeś, kurwa, Galaxian. Bo Galaxian to już dostałeś 58 razy wcześniej na wszystkich składankach, milion w jednym, srylion w jednym, pierdyliard w jednym i w ogóle gówno w jednym. O, gówno, wyłącz to. Circus Troop. No Circus Charlie. Ale to jest akurat dobra gra, Circus Charlie, tak? Circus Charlie. Przejedziemy się, prawda, na tym tygrysie, prawda, i przeskoczymy parę kółek. Czym się skacze tu? O, tyn, tyn, tyn. Muzyka fajna, Circus Charlie jest fajny. Nie będę się z tej gry nabijał, o, słonik u góry był. Słonik z trąbą wielką. Pa, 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 da, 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 da. Taka to gra. Fajnie? Nie wiem. Pewnie i tak koniec końców mój tygrysek, czy tam lew nawet, spali jaja na tym, na dole tym ogniu. Spalą mu się jaja, zobaczycie. Spalę jaja. Na razie jeszcze skaczę, ale będą spalone jaja, jak nic. Pa, pa, pa. Pff, patrz, udało się. Nie zjarałem sobie jajek jeszcze. A Cyrkus Charlie to co on taki, ten Charlie? To jest Charlie? A to jest Charlie, tak zawsze miałem dylemat. To jest Charlie i to jest cyrk, czy co to jest? No co to jest? Tak można to nazwać? Patrz, pa, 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 pa. Nie spaliłem sobie John Deere. Panie drogi, patrz pan na to.
Dobrze? Bardzo dobrze. Tłum szaleje, miga. Tłum miga. Czemu ten Circus Charlie taki różowy jest? Małpki są brązowe, to jakby się zgadza. Brązowe małpki, a moje zdanie polega na tym, że idę i przeskakuję. To jest taka arcade'ówka z lat 80. Z automatów. Tak było. No tak było, nie? I małpki przeskakujesz, może dojdę do końca małpkę. I pyknij małpkę. I małpki, a małpki, tak a propos, a małpki wróciły, bo małpek nie było. Niebieska małpka. To był ten. Kamikadze. Taki drink. Kamikadze. I małpki, i brązowe małpki. Te małpki, jakby się uparł, przypominają kupę. Trochę jak kupa wyglądają, ale tylko trochę. Nie, że tak bardzo, tak trochę jak kupa. No ale to może się czepiam. Tłum wiwatuje, tłum szaleje, dobiegłem, tłum miga znowu. I co teraz? Znowu tygrysek będzie skakał przez płonące obręcze? I będzie mu się pytąg paleł? Nie, na piłce. Dobra. Circus Charlie jest dobrą grą. Road Fight, ja tego nie chcę, bo ja wiem, co to jest Excite Bike. Kurde, będę żałował, dobra. No to jest ostatnia... <laughs> To jest ostatnia gra z tego kartridża. Co to było to? Patera. Tłumik mi się tutaj zagrzewa, pamiętam. Pamiętam tą grę. Patrz ta na to. Dobrze? Świeca, a nie wiem, czy tak mam robić. Pamiętam tą grę, ja nie wiem, czy mi się podobała ta gra, wiecie? <laughs> Chyba nie. No taka o, ta gra, no. No co? Po trawie, przez łąki, przez pola, zapindala moja mała czerwona fasola. Jedziesz. Lap 1. Pamiętam, że problemem w tej grze było dla mnie, żeby obczaić, w sensie jak on tutaj ma przeskakiwać, żeby spadać tak jak powinien, zjeżdżać. A to się w powietrzu nim steruje, że przód i tył się, o. Jak źle zrobisz, to się, o, takie coś dzieje. Czy fajnie? Ja wiem, czy fajnie. No tak jest jak jest, no. To nie była zła gra, żeby nie było. Całkiem spoko. <laughs> Ale lata mijają, wiecie? Wiecie? Lata mijają. No i co? Jajco, nie? No, no jajco. No jajco, o, patrz, to zrobiłem to jak należy. Jak dobry jestem. Minuta 13 sekund, best time, your pierwsze okrążenie i rekord zrobiłem. Widziałem, że to wasze oczy widziały to.
I tak, kurczę, do zajechania w sumie, nie? I jedziemy, i znowu to samo, i tak w kółko, i tak w kółko, i tak w kółko, i jedziemy, i tak w kółko. Teraz pokażę wam, jak ja jeździłem w tą grę kiedyś, tak o, psz. A, co się stało? Nie umiem to grać, nie umiem, reset. Także to Kung Fu Tank, F1 Race, Lode Runner, bla bla bla, Galaxy Srajnato. Dobra, zmieniamy grę na inną teraz tymczasem. I kolejną grą będzie ten Super Mario World, który nie wiem, czy będzie Super Mario World. Może to będzie Super Mario World. To będzie Super Mario World. Jak to będzie Super Mario World, to Demo? Full Improved? Full. Fulla to mnie tutaj robią chyba. Czuję się zrobiony w fulla. Full. Full Improved. Bo improved jest zawsze lepsze jak full. O kurna. No co się z tą muzyką stało? To tak ma być? Poka mnie to. No to powiem wam, że kurczę, i chiński muzyk przyjął też coś. Przyjął na ostro. Mu się dźwięk trochę rozpindalił, panie. Rozpindolił mu się dźwięk po całości. Ale dobra, to jest Super Mario World, to Super Nintendo. Grafika jest taka typowo z Wii jakaś, ale Super Nintendo! Jabu! Jabu? Jabu. Dobra, pierwsze... No Super Nintendo? Kurde, panie! Super Nintendo to. Pegasus to potrafił. Takie rzeczy na Pegasusie się działy, panie, że... No! Jak miałem zareagować? Gdzie tu jest skok? Jak miałem zareagować na tego... No, pięknie, no macie. Na Pegasusie Super Mario Srom, nie World. Przeskocz. Jest, przeskoczyłem go. Zdeptaj go. O nie, sterowanie. O nie. Wiecie, jak to jest? Taka lekkość sterowania Mario, czy Gianny, ale Mario bardziej w powietrzu, że tak samo możemy nim... No tutaj to, kurde, co tu się wyprawia? Ktoś tu coś nie przemyślał z tym sterowaniem? A ta muzyka. Ktoś coś nie przemyślał z muzyką też? Ze sterowaniem to wiadomo, naprawdę, sterowanie jest... Powiem wam szczerze, że ten gameplay nie odda wam tego, jak to się gra, ale powiem wam, że gra się ciężko. Ciężko się gra. Ej, grzybek. Daj mi grzybka! Ty, kurna. Ja go odsadziłem. Nie, buraczany Mario. Buraczanym Mariem jestem. Ty, buraczany Mario, buraczany na ryju. Żul spod Biedronki. Jak nic. O, grzybek. Znaczy, a jak tu się robi takie rzeczy, że on coś... A dobra, nie wiem. <laughs> Nie wiem, wszystko mi jedno. Tak się kręci, że te murki coś, nie? Jest takie coś w Mario w tym, ale nie wiem, czy w tym. Coś tu nie działa do końca, jak powinno.
Kolejny grzybek. Zżarł dwa grzyby, dlatego buraczany taki jest. Zależy jakie te grzyby, ale ja podejrzewam, że te grzyby to ostre. Ostro weszły. Ostro mu weszły, tak zachowuje się dziwnie, wygląda dziwnie. Zachowuje się dziwnie. No Mario lubi takie klimaty grzybiarskie, panie. Nie, o. Tu powinno być pierwotnie powinno być co? No takie gówno w sumie. Ten, no, taka bobomba. Nie, bobomba, czy taka rakieta, jakoś się tam nazywa. A tutaj mamy ogień, bo Pegasus nie ogarnął bobomby. Jest i barszcz. Barszcz jest. O Boże. Ty, jaki on kupon strzela. To wygląda jak zawinięty taki rogal. Kupa. Niekoniecznie ta kupa. Ta, co powinna być kupa. Etap przeszedłem. <laughs> Nie jest źle. Pod względem graficznym. Wygląd. Muzyka, jak cię mogę, halucynogenna. Ale granie, powiem wam, że gra się w to źle. Gra się źle. Sterowanie jest złe. Sterowanie jest... Kanciate? O, kanciate. O. Kanciate sterowanie. O jest. O Jezu, jak to zwolniło. O Boże, jak to zwolniło. Człowieku, nie wierzę, jak to zwolniło. Znowu buraczany Mario. A czemu tych nie mogę? No co? Czemu nie mogę? O, respawnują się przeciwnicy. O. Nie mogę się ruszać. Yoshi się pojawił. Yoshi? Że na Yoshiego ja mogę? Jak to jest na Yoshiego? O fuck. O niemożliwe. Jak to wolno działa. Jezu, jak to wolno działa. No Yoshiego jestem. Zjesz go? Weź go sięgnij. Sięgnij pytom. Panie, tu wszystko jest w tej grze. Normalnie to wszystko jest. Co tylko byś chciał, to tutaj to jest. Ja w szoku jestem. Powiem wam, że no nie wiem, ale jestem... Nie dostał? W szoku jestem, że to tutaj działa jakoś w ogóle na tym Pegasusie. Że to w ogóle dało radę zrobić. Jak oni to zrobili, ja się pytam. Życie i gwiazdka. No. I jacyś przeciwnicy tacy dziwni. I jak to wolno działa momentami. No dało się. To wygląda, powiem wam, jak kurna gra FPS na Amidze. No jest, zależy jeszcze jak. To jest, przecież jest, da się, wszystko się da. No ale jak to działa, to już jakby inna insza. O nie, o nie! O nie! Miał być tak dobrze, ale jakie dźwięki. Od nowa? Od nowa, no bo przecież, no jak? Nie! Checkpointy są! Panie, tu wszystko jest. Jezu, jak to jest dobra gra! Yoshi znowu. Nie chcę Yoshiego, ten Yoshi to jest w ogóle okan dupy. Yoshi jest okan dupy. Nie wiem, czy okan dupy jest Yoshi, ale nie lubię nim grać. O, pa, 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 sekret. Mogę się ruszyć? No. Jaka ta muzyka, nie?
O jeb. Powiem wam tylko tyle. Ten Mario to jest taki, naprawdę, to jest pokaz tego, że się dało zrobić. Chcesz grać? Głupi jesteś? Ale się dało zrobić. Działa? Działa. Czego chcieć więcej? Niczego w sumie. Ja to już bym więcej niczego nie chciał, tylko tyle. To wygląda lepiej. Jeszcze raz, to wygląda lepiej niż się w to gra. Nie chcę, ty weź już, idź stąd. Nie chcę tam chodzić, tam brzydko było. To wygląda lepiej niż się w to gra. Naprawdę. Bo jak ktoś nie wierzy, niech sobie to odpali i zobaczy, jak w to się gra. To jest naprawdę ciężki temat. Obraz miga coś. Ciężki temat. No i powiem wam, że no ja nie wiem. Nie jestem do końca przekonany, czy to jest dobre. Znowu, tak na SNESie było tak, że taki, taka się robiła, taka ciemnica zapadała, jaskra. A tu jest po prostu ciemno się robi. Czyli jakby po alkoholu takim, co to nie do końca bangla, nie? Że ciemno się robi przed oczami. To no takie życie, tak bywa, prawda? Zależy, co od kogo kupujesz. Nie kupuj kota w worku, prawda? I nie kupuj bimbru od... W sumie to w ogóle lepiej nie kupuj bimbru. Ale że co, że już się nagrałem? Aha, to mogłem To nie był mur. To nie był mur, mogłem przejść. Jeszcze raz. Damy sobie szansę ostatnią. No, chyba mam ostatnie życie nawet. Tego Maria w sensie. Ostatnie życie tego Maria. Dobra, ale idę tędy. Nie, idę, dobra, idę górą. <laughs> Nie, idę górą jednak. Ale ładna grafika jest. Takie obsrane, sraczkowate górki. O nie, jak to szybko spadało. Takie sraczkowaty kolor, sraczkowaty nie, zielony kolor górki. Górek tych, znowu te jakieś. Nie wiem, ja już nie wiem, czy tu mogę skakać, czy ja tu... Nie Yoshi, tylko nie Yoshi, proszę nie. Weźcie go ode mnie, tego melepetę. Nie chcę... Patrzcie, chciałem zrobić taki trik, taki, że niby, że umiem coś, ale powiem wam, że w tej grze... Nie, w tej grze nie rób takich rzeczy, bo to gówno potrafisz. Nic nie umiesz, tylko ci się wydaje. O, psz. Dobra, na razie. Powiem wam tak, ten Mario graficznie jest spoko, muzycznie jest, muzycznie jest, natomiast pod względem rozgrywki ja bym go zakwalifikował do ciekawostka. Taka ciekawostka to jest. Dobra, dajcie tę kontrę. Ciekawostka. Mario to jest ciekawostka, w którą można sobie zagrać. Kontra. AD 2636. Przyszłość. Przyszłościowo się zrobiło nagle. Welcome. The world of game. A game. End.
The World of Game a Game End? A co to za przesłanie jakieś? To jakieś taka przesłanka, taka filozofia jakaś, życie? A Game End? Jaki ryj? Ścisz to gówno, bo głośno jest. Jaki ryj? Nie, jest gościu w niebieskich gaciach. Ten sam nawet chyba. 30 żyć. Ej, uwaga, zapowiada się dobrze. One player. To jest ta kontra z Mega Drive'a chyba, co? No, to jest chyba z no, to jest chyba to z Mega Drive'a. No. No. Nie widziałem strzału. To jest coś, co nie wiem, czy powinno mieć miejsce i powinno powstać na Pegasusie. Czy to jest dobre? Nie. Czy to jest wolne? Tak, bardzo wolne nawet. O jest! Juggernaut. Pamiętam, że tutaj było coś takiego tutaj na albo Mega Drive, albo SNES. Już nie pamiętam teraz. Chyba Mega Drive. Jak te obiekty zanikają, słuchajcie. Ja pindole. Powiem wam... O, ledwo co się schyliłem. Ledwo co zdążyłem się schylić, chciałem powiedzieć. Powiem wam, że... Nie, bo o biały dom w tle. Nie, bo no bo nie. <laughs> Nie, bo nie. Nie, bo słabo jest. Kurna, słabo jest. Wszystko tutaj, wiecie, no, obiekty znikają. Ja nie wiem, do kogo ja strzelam. Ja nie widzę strzałów, jak strzały lecą. Patrzcie, ile ludzi lata na dole. Czy to nie są ludzie, to są jakieś roboty. A ja nie widzę w ogóle, czy mnie strzela, czy nie. No nie widzę po prostu. Nie wiem. Zniszczyłem bazę. To jest to z Segi Mega Drive chyba, no. Nie ma to takiej płynności, takiej prędkości, takiego polotu i finezji jak kontra, standardowa kontra 1, jedynka, ta standardowa kontra, taka na Pegasusie, taka najlepsza. Nie ma tu tego, nie ma, no nie ma, jest gówno jakieś. Cudem się schyliłem przed pociskiem z tego działka, co to wygląda jak, kurwa, nie powiem co. Nie jak działko, wygląda jak gównianie. O, jest Juggernaut, patera, patera. Sposób na Juggernauta jest taki. A czy na Mega Drive nie było tam działek po prostu? Czy coś? No. Jak mam spojrzeć? Fuck. Faktycznie. Dobrze, nieważne, patrzcie, strzelam. Baza numer 2. Taka podpucha to była, że niby baza, taka baza, bo w jedynce taka baza, coś, coś, a tutaj, że te bazy są tak po drodze, że to niby o ja już ten, koniec etapu, a to nie taka podpucha, to nie był koniec etapu. No tak było, takie rzeczy były, takie rzeczy były w tej grze. Okej. Ten ogień, ojej. Ojej, ten ogień to jest ojej. No ale dobrze, no przecież Pegasus, tak, halo. To gra w ogóle, cud, że się pojawiła na Pegasusie, nie? Że ktoś to zrobił w ogóle, jakiś kurczę, wiecie, zapaleniec chiński to zrobił, czy ktoś. Jak pamiętacie, na Mega Drive'ie to było takie fajne, płynne, takie super to było, a tutaj to takie jakieś samolot przyleciał, jednopłatowiec zresztą.
A ten ogień na dole! Ja się boję zobaczyć bossa. Tu bossa chyba nie będzie, co? Chyba nie będzie bossa. Nie wiem, czy Pegasus by tego bossa pociągnął. Jeju, ja wiem, jaki jest boss, pamiętam. Ten taki dziwny stworek taki jest, z takim sercem na wierzchu. Z sercem na dłoni, na talerzu. Taki stworek jest i on takie serce ma i w te serce mu się strzela. I jak mu serce rozstrzelasz, to przechodzisz etap, ale tam taki budynek, on tak z budynku wystaje. Nie będzie tutaj tego budynku, nie? Nie, nie będzie tego budynku, nie? Nie będzie tutaj niczego, podejrzewam. Jestem jak Konon. Konon, nie będzie niczego. Tak. Pa, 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 pa. Brr, psz. Aha, gdzieś jak ja znam tą grę? <laughs> No, nie znam tej gry, ona jest podobna, ale to nie jest to samo. Pa, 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 teraz będzie boss. I on teraz wychodzi z budynku, tutaj tylko budynku nie ma. Idę, nic się nie dzieje, nuda jak w polskim filmie, panie. Doszedłem do końca. Idę dalej. I ja wiedziałem, że tu będzie, że ja wiedziałem, że tu będzie tak o. Ja wiedziałem. Jeb go ze specjala go. Zdeptał mnie, to nic. Taki problem to nie problem. I ze specjala go jeb. I ze specjala go jeb. I prawie zmarłem. I ze specjala go. I z buta on mnie, ale on jest brzydki. Ja! Jaki on jest brzydki. Ze specjala go dziada. Oj, oj, z główki, ale gówno. Jezu, wygląda jak bochenek chleba. Takiego brzydkiego chleba z marketu. Takiego chleba, taniego chleba z marketu. Takie to wygląda tak o. Pokonałem tego bossa. Pokonałem bochenek chleba. <laughs> Kurwa. Nie wiem, no. A czym to było? Mózg? Pokonałem mózg. O, jest, to te, takie one były, takie tam w... Co? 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 No jasne. No o, fuck. Faktycznie. Widziałaś to? Widziałeś te? To... O, co to tutaj? Co to? Brr, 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 Juggernaut, brr. Czy ta gra jest grywalna? Średnio. Wiecie co? Średnio. Porównując to do jedynki, to można dać jej solidne, nie wiem, 2. Jezu, nie. Nie, jak to wolno, jak to szybko działa! Panie, zobacz, jadę, uwaga, jadę, kiedyś w końcu dojadę do tej góry, nie? Jadę! A ja jadę i jadę i jadę, kiedyś na miejsce dojadę. Panie, syjak, spierniczaj z tej grą, z tą. Spierniczaj ta ode mnie, syjak. Sacre bleu. No, mina, mina, kpina, gdzie, co? Pa, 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 bo tu się muszę złapać. Wyjść! <laughs> Kurwa, ja. Bo ja...
Bomba! No, badziew. Badziew! No weź no. Ja. Weź to gówno ode mnie. Weź to gówno. Wiecie co? No bo to było dużo łatwiejsze do zrobienia na Mega Drive'ie. Tutaj to się nie da. No, dawaj bomby. Jedna i kolejna. A gdzie jest mój licznik, że ile mam bomb jeszcze coś? Gdzie to jest? Gdzie to zniknęło? Nie mam już bomb? Nie mam żyć? Na ścianę, na ścianę. Ja to czuję. <laughs> Weź to poczuj. To żeś to O. To żeś to poczuł teraz. No tak, tu jest takie o, to i a, bo to śród... Tutaj powiem wam szczerze, że to nie idzie normalnie. Normalnie to nie idzie. To było naprawdę proste do zrobienia. Kurde. On dostaje chociaż? Bombą go. Dziada. Nie czuć tej przyjemności, powiem wam, z grania. Nie czuć tej przyjemności. To tak jest, bo jest, nie? Po prostu jest, bo jest, no i tak se grasz. A tutaj to ja nie wiem, czy ja coś... Ale co? Ale czemu? No ale czemu? Co, chciał mnie przelecieć? Jakie dildo, ej. Gdzieś się język wyciągnął. Wyciągnij język. A pokaż mi się. A jakby... Aha! <laughs> Jasne, aha. Ale czemu w dół nie strzelasz, ty frędzlu? A on tylko mogę na niego strzelać, jak język wyciąga? To nie jest język, to jest ostrze. To jest ostrze, durniu, nie język. Sam masz język. Pa, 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 pa. On tylko dostaje, jak wyciąga ten. Tak się nie da. Idź ta w cholerę z tą grą. <laughs> No przecież to tak się nie da, ej. A może skokiem, ej. Pa, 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 teraz będzie. Jasne. Zesraj się, nie daj się. Język. No jak wyciągnął język, to mogę go killem. Jeszcze raz. Mam wrażenie, to dziwne wrażenie mam, że on nie dostaje. <laughs> Kiepska ta gra jest. Wiecie co, tutaj brakuje tej grze czegoś. Grywalności na przykład. Można w nią pograć, wiecie co, no można. Jak cię mogę, no można, ale kurde, nie wiem ile mam żyć, skończyło się. Wiecie co? Jak cię mogę, ale nie, w samym nawet nie. Nie wiem. Nie wiem, zaraz coś wymyślę i wam powiem, co o tym myślę. No dobra, podsumowanie robimy. <laughs> Tragedia ten ryj. <laughs> Tragedia. No dobra, to jak było dzisiaj? Otóż nie, jak cię mogę, no jak cię mogę. Przy tym te drugie jak cię mogę było takie sobie, bo o ile nawet i może by uszło, to pod względem rozgrywki, to jak się w to grało, po prostu masakra. I to pokazuje, że nie, na Pegazie nie może być każdej gry, jaką tylko sobie Chińczyk wymarzył. No nie, nie może tak być. A Contra... Nie wiem, pozostawiam to waszej po prostu ocenie. Dobra, w tym odcinku ma tyle, także dzięki wszystkim za obejrzenie. Pozdrawiam was Penchard i do następnego. Trzymajcie się. Hej.